Andrzejewa, kurwa, nie będziesz siemiatyć takiego. Tak później.
Szanowni Państwo, witam na 33. sesji Rady Gminy Andrzejewo. Otwieram obrady. Witam Panią Wójt Beatę Ponichtera, Pana Roberta Roszaka, Panią Skarbnik Ewę Godlewskę, Szanownych Radę, pracowników Urzędu Gminy. Z listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Szanowni Państwo, przybyło. Przedstawię teraz proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Andrzejewo na lata 2022-2034. Podpunkt B. Zmiany budżetu gminy na rok 2022. Punkt czwarty. Odpowiedzi na interpelacje. Punkt piąty. Zapytania i wnioski radnych. Punkt szósty. Sprawy różne. Punkt siódmy. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z radnych ma uwagi do proponowanego porządku obrad 33. sesji Rady Gminy Andrzejewo? Nie widzę, w związku z tym zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad?
Chwileczkę, bo jeszcze raz trzeba włączyć pilot.
Aha, jeszcze nie jest zalogowany jeden.
Jeszcze raz proszę Enter na pilota.
Enter, bardzo proszę na pilota. Enter. Już wszyscy są zalogowani. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad 33. sesji Rady Gminy Andrzejewo? Dziękuję bardzo. Głosowało 12 radnych, za 12, w związku z tym porządek został przyjęty jednomyślnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu, punktu trzeciego, podjęcie uchwał w sprawach. I podpunkt A. Zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Andrzejewo na lata 2022-2034. I tu bardzo proszę o zabranie głosu panią skarbnik Ewę Godlewską.
<clears throat> Zmiana WPF-u to jest taka właściwie zmiana, można powiedzieć, kosmetyczna. W trzech przedsięwzięciach, które były prowadzone na ubiegłej sesji, przedłużamy okres realizacji do 2024. Na 2024 rok wpisane są tylko kwoty po 5 tysięcy, ponieważ taką informację dostałam z Regionalnej Izby Obrachunkowej, że nowe składy orzekające stwierdziły, że w wieloletniej prognozie finansowej muszą się znaleźć inwestycje przedsięwzięcia, których okres realizacji jest co najmniej dwuletni. My wstawialiśmy w jednym roku, w pozostałych latach były limity wydatków zerowe i dlatego tu, żeby już spełnić tą sugestię i tą propozycję regionalnych izb, zwiększyliśmy wydatki o 5 tysięcy, takie symboliczne wstawiliśmy wydatki. Może okazać się, że te inwestycje będą zakończone właśnie w 2023 roku, także te wydatki po 5 tysięcy nie będą zrealizowane w roku 2024. I jeszcze niestety musieliśmy znów jeszcze zwiększyć 50 tysięcy na obsługę długu. Mamy nadzieję, <clears throat> że kwota 400 tysięcy <clears throat> już zabezpieczy spłatę odsetek od zaciągniętych zobowiązań w postaci kredytów i pożyczek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z radnych ma uwagi do projektu uchwały? Nie widzę, w związku z tym zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję bardzo. Głosowało 12 radnych, za 12. W związku z tym uchwała została przyjęta jednomyślnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu, punktu trzeciego, podpunktu B, zmiany w budżecie gminy na rok 2022. I tu również o wyjaśnienie bardzo proszę Panią Ewę Godlewską.
Projekt zmian w budżecie dotyczy głównie wprowadzeniu po stronie dochodów środków na wypłatę dodatku węglowego. Otrzymaliśmy 3 978 000 na wypłatę dodatku węglowego i na 2% na obsługę wypłaty tego i przygotowania decyzji i w ogóle przyjmowania wniosków. Te pieniądze już zostały przelane na konto gminy. W pierwszej wersji to było ponad 5 milionów. Tu teraz pracownicy Ośrodka Pomocy weryfikują wnioski i przygotowują właśnie do wypłaty. No i właśnie dlatego, że otrzymaliśmy te środki, tu postanowiliśmy jak najszybciej zwołać sesję, żeby te pieniądze mogły właśnie trafić do wnioskodawców. Również nasze szkoły aplikowały do programu Poznaj Polskę i wszystkie szkoły będą organizowały wycieczki i dostały dofinansowanie. To jest kwota 65 tysięcy. Wkład własny pokryją rodzice, wpłacają na, tu już się zobowiązali dyrektorzy, że zbierają pieniądze, ten wkład własny i wpłacają na konto gminy, które ta dotacja i te wpłaty rodziców są właśnie ujęte w tych zmianach budżetu, a po stronie wydatków to już jest pełna kwota realizacji tych wycieczek. To są i dwudniowe, i jednodniowe, chyba jedna szkoła, nie wiem, czy tam trzydniowe. To jest dofinansowanie 80% kosztu tych wycieczek. Zainteresowanie jest bardzo duże, ta aplikacja, jak się pokazuje, to również bardzo szybko trzeba wprowadzać dane, ponieważ ten limit wydatków ustalony przez ministerstwo już jest tam, szybko się wyczerpuje. No, nasze szkoły wszystkie będą miały wycieczki organizowane dla naszych dzieci właśnie z tego programu. No i właściwie jeśli chodzi o, tak jak mówię, tak, dodatek regulowy po stronie dochodów, ta dotacja, to można powiedzieć, to są środki również z covidowych tych środków, także dlatego nie można tego wprowadzić uchwałą zarządzeniem wójta, tylko muszą być właśnie wprowadzone uchwałą Rady. Do tego musi być sporządzany również plan finansowy. To myślę, że wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z radnych ma uwagi do projektu uchwały? Nie widzę, w związku z tym zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022? Dziękuję bardzo. Głosowało 12 radnych, za 12. W związku z tym uchwała została przyjęta jednomyślnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad, odpowiedzi na interpelacje. Z tego co wiem, żadna nie wpłynęła. Przechodzimy do punktu piątego. Zapytanie i wnioski radnych. Bardzo proszę, czy ktoś jakieś ma pytania, wnioski?
Proszę bardzo.
Może powiemy po spotkaniu. Aha.
Bardzo proszę, panie radny.
Ja chciałem się zapytać, czy te przydomowe oczyszczalnie to ruszy w październiku, listopadzie?
Jeszcze raz.
Mówię o tym przydomowe oczyszczalnie, to kiedy to będzie już realizowane?
Na razie to jeszcze nie ruszy, bo
Nie ma pieniędzy, tak?
my mamy jeszcze pieniążki, ale mamy około 2 milionów, ale musimy jeszcze zrobić projekty, a tutaj z Urzędu Marszałkowskiego jesteśmy na razie na liście oczekujących. Także spokojnie zapraszam też radnych przy okazji, bo myślę, że z tych pieniążków, które otrzymaliśmy, że jeszcze zrobimy przydomówki i z czasem, jak będą większe pieniądze unijne, z KPO, jak otrzymamy, myślę, że wtedy trzeba by było się pochylić nad tym, czy zrobić w górę kanalizację, bo to są już koszty ogromne, tak jak wspomniałam, do Ruskowo 4 km, później przez Ruskołęki pewnie też ze 4, prawda? I walka po działkach prywatnych. Musimy, radni się muszą zorientować, czy później mieszkańcy będą płacić za odbiór nieczystości. Póki co mamy te około 2 milionów, które też możemy z tego zbudować przydomowe oczyszczanie ścieków. Przydomowe. I ja bym się na razie ku temu skłaniała, żeby pobudować przydomowe, będzie to szybciej, bo z tych 2 milionów to my najwyżej zrobimy 4 kilometry bez przepompowni linii, bo linia w tej chwili jest bardzo droga. Także przemyślcie sobie Państwo, może na spotkaniu, jak będą komisje, zastanowimy się, porozmawiamy, zapytajcie się, bo to nie sztuka zrobić, a później, gdy się zapisze tylko kilka osób do tej oczyszczalni, a koszty będą ogromne. Czy jeszcze można poczekać, żeby społeczeństwo po prostu przygotować do tego społeczeństwo, że chcemy takie coś, a przydomówki też nie są wieczne. To jest 10 lat i później trzeba też konserwować, bo one też później, jak wszystko, ulegają, jak to się mówi, niszczą się i są ciągle eksploatowane. Trzeba je pilnować, trzeba remontować, trzeba tam dokładać pewne środki. Także musimy się nad tym, moi drodzy, zastanowić. Mamy pieniążki, z których możemy zrobić przydomówki, a z tamtych na razie jesteśmy na liście rezerwowej. Jak Urząd Marszałkowski dostanie pieniążki, to będziemy to realizować, a na razie musimy chwilkę poczekać. Spotkanie z ministrem Kowalczykiem, moi drodzy, tutaj w gminie Zaręby Kościelne, już tylko przeczytaj, pani przewodnicząca, w jakiej to miejscowości będzie na dole.
Zakrzewa Kopiejki.
Zakrzewo Kopiejki, Świetlica Wiejska 3
Świetlica Wiejska.
Października, godzina 12.
października o godzinie 12 spotkanie z ministrem Kowalczykiem. Zapraszamy serdecznie radnych, sołtysów, rolników, mieszkańców naszej gminy na spotkanie z ministrem Kowalczykiem. Serdecznie zapraszamy. Czy coś
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś jeszcze wnioski, pytania? Nie widzę, w związku z tym, Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Sprawy różne. Czy są jakieś sprawy? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do punktu siódmego. Zamknięcie obrad po wyczerpaniu porządku obrad. Zamykam 33. sesję Rady Gminy Andrzejewo.